Dzień dobry. Dziś poświęcimy chwilę czasu takiej sztuce dekupażu. Dekupaż to taka sztuka pochodząca z Francji i kiedyś taką sztuką ozdabiano nawet książki. Ja tak postaram się w skrócie przybliżyć całą, całą technikę tego dekupażu. I spróbujemy to zrobić na takiej buteleczce. Musimy mieć do dekupażu przede wszystkim farbę akrylową, taką lub taką. Może być też taka farba po malowaniu w domu. Muszą być serwetki, jakie tam ktoś wzory sobie wymyśli. Miękkie pędzle. Musi być klej wodny oczywiście i musi być na koniec lakier, którym wykończymy pracę. I teraz zaczniemy ozdabiać butelkę. Najprzód musimy nanieść białą farbę akrylową. Znaczy nie musi być biała, no ja akurat wybraliśmy białą. Może być kolor, jaki tam ktoś sobie wymyśli. A my zrobimy na białym tle, bo najlepiej zawsze wychodzi na białym, bo każdy wzór jest bardzo yy, wtedy wyrazisty. I takie właśnie. Może być też taka zwykła gąbka od mycia naczyń, ale my używamy takiej profesjonalnej. I tak właśnie raz koło razu całą butelkę musimy pokryć tą farbą. To myślę, że nie jest trudne i każdy sobie z tym powinien poradzić. To chwilę zejdzie. Decoupage to inaczej w tłumaczeniu z francuskiego podobno znaczy wycinać, ozdabiać, więc chyba takie, takie jest najprostsze tłumaczenie. I to jest taka najprostsza sztuka, <clears throat> którą potem podobno jeszcze ulepszono w Chinach. I teraz można na całym świecie obserwować prace wykonane tą techniką. Tak to właśnie musi wyglądać.
Prawda. Możemy sobie tu gdzieś jakiś akcent niebieski na dole na przykład, żeby nam potem... O, tu dopasujemy sobie do rysunku, jaki będziemy chciały, chcieli nakleić. O, i teraz musimy zaczekać, aż farba wyschnie. Butelka nam wyschła i następnym etapem będzie wybieranie serwetki z wzorem, jaki chcemy mieć na tej butelce. My tu wybraliśmy taki wzór afrykański i teraz każda serwetka składa się z trzech warstw. Musimy wszystkie te warstwy od, odjąć pojedynczo. Każda musi być roz, rozwarstwiona. Czyli dwie wyrzucamy, a potrzebna nam jest tylko jedna, ta z wzorkiem. Teraz sobie wybieramy, co my tu chcemy nakleić. Tu są jakieś dwóch panów czy panie, to no nie wiadomo, co u nas jest. O. I musimy sobie tu, najlepiej właśnie się to wydziera. Delikatnie musimy to zrobić, żeby zostało nam to, co chcemy. Odejmiemy te niepotrzebne rzeczy i przymierzymy sobie, gdzie to ma być umieszczone. Na przykład tak. I musimy to przyłożyć do butelki i będziemy to smarować klejem. Takim specjalnym klejem. Nakładamy warstwy kleju bardzo delikatnie, bo serwetki są też delikatne. I rozsmarowywujemy. Nie pod spodem, tylko właśnie na wierzchu każdej serwetki musimy to nanosić. O, i równo całe. Nie przejmujemy się, bo klej jak wysycha, to go wcale nie widać, nie robi żadnych plam. O, ale równo musi być naniesiony. Nieraz jest tak, że się kończy pracę i serwetka się porwie i trzeba zaczynać od nowa. Ale myślę, że nam się to dzisiaj to nie, nie zdarzy. Mhm. Tak.
Żeby wszędzie fajnie było nałożone. I znowu musimy to suszyć, żeby przejść do następnego. No, to taki przód sobie zrobimy. Myślę, że jeszcze z tyłu możemy drugi, drugie postacie jakieś wybrać. To się nam tu zmieści. I znów to samo musimy tu poodrywać. Tu zrobimy mniejsze. Dobrze. I tak samo właśnie z tyłu nakładamy klej. <clears throat> Ja wybrałam takie duże elementy, bo takie łatwiej jest przyklejać i szybciej, ale można tu wymyślać <clears throat> bardzo różne rzeczy i takie bardzo drobne elementy sobie wydzierać i, i nanosić. No i tu mamy tak, że zostają nam takie przestrzenie. To możemy jeszcze wykorzystać kawałek serwetki. Jeszcze coś sobie tu dokleić. Sobie dokończymy tę chatę. Akurat nam się tu zgrało. A resztę możemy domalować. To jeszcze nie, nie doschło i dlatego się robią takie te przestrzenie, ale, ale to nic. Tutaj jeszcze mamy jakiś kawałek, możemy go dokleić. Teraz <clears throat> farbami akrylowymi będziemy domalowywać. Spróbujemy tu do, dokończyć to, co, co nie mamy. Musimy sobie tu wziąć jakiś kolor biały, to podstawa i na przykład kawałeczek tego i tu sobie domalowywujemy. O, różne rzeczy. To, co nam tu brakuje, wypełniamy sobie i robimy swój rysunek.
Trochę zielonego. To musi być troszkę, musi człowiek się trochę ubrudzić, nie da się zrobić bez dotyku farby. Dobrze, a tu u góry można, o, woda by nam się przydała, ale mamy jeszcze jeden pędzel, to weźmiemy ten. Zrobimy sobie trochę nieba więcej. A możemy też zrobić jeszcze tym. Dopiero teraz wiadomo, gdzie tu można inny kolor dołożyć. No i teraz znów musimy suszyć. Jeszcze tu poprawimy, żeby coś tam jeszcze było widać. Temu ta dzidzie żeśmy trochę sobie tego, musimy mu coś tu powiększyć, poprawić. I słoneczko jeszcze. Jakaś pogoda. Dobrze, teraz suszymy. Butelka nam wyschła i następnym i ostatnim etapem jest lakierowanie pracy. Kupujemy lakier wodno-rozpuszczalny i nakładamy. Musi być bardzo dobrze wyschnięte, bo będzie się nam rozmazywała farba. Ale próbujemy tu właśnie nanieść, żeby nam się nie rozmazało. Kładziemy równo, ładnie, zabezpieczamy naszą pracę. I znów będziemy suszyć.
A potem cieszyć się tym, co zrobiliśmy. Można położyć dwie warstwy lakieru, żeby ładnie się błyszczało. Jakby ktoś chciał bardzo tak dokładnie zgłębić całą sztukę dekupażu, to tu zapraszamy do biblioteki po literaturę fachową. Wszystkiego się tu możemy dowiedzieć. A nasza butelka wyszła tak. Jest polakierowana, teraz odłożymy ją do suszenia. Można jeszcze tym klejem na gorąco zrobić jakiś wzorek, posypać brokatem, jak ktoś lubi bardziej świecące rzeczy. Dziękuję bardzo.